Sport daje mi radość, spokój. To jest przede wszystkim zdrowie i oczyszcza głowę.
Gdy staję na macie, czuję odprężenie. Jest to ta chwila, w której zapominam o wszystkich troskach.
Udział w OurPeople daje mi zabawę, poznaję też wspaniałych ludzi przez to, a przy okazji realizuję swoje prywatne, ambitne cele, trenując do zawodów.
Rywalizacja w akcji OurPeople ma dla mnie drugorzędne znaczenie, ale na pewno pomaga w realizacji sportowych codziennych celów.
Our people save the planet.
Dołącz do nas!